Moi rodzice tak powiedzieli, że co do nich dzwonię, to my tylko, to ja tylko jem, Kasia, nie? I jak ja to robię, że tak wyglądam, a tyle jem. <laughs> Chłopaki tutaj jedzą owocki, jedni drudzy, a my z Kasią takie śniadanie.
Szczerze? Szczerze?
Mhm.
To jest gdzieś w tym klucz, bo ja jak byłam szczupła i jadłam po prostu co chwila, i ja, ale jadłam małe, dokładnie, bo jadłam małe ilości, a teraz,
Ale ja tak samo, bo przemiana materii jest lepsza. Czyli pamiętajcie, kochani, dużo jedźcie, <laughs> bo jest lepsza przemiana materii.
a jak nie jecie tak jak ja je się raz dziennie, no a ja, ja teraz, ja jem raz dziennie i wyglądam, <laughs> i wyglądam jak wyglądam.
Tylko nie jedźcie, tak, nie jedźcie raz dziennie, tylko przynajmniej pięć posiłków dziennie. Najlepsze odchudzanie. <laughs> Dobrze wyglądasz, przestań.
A, dobra, dobra.
Hejka kochani, jak widzicie na drugi dzień tak się przedstawiają moje włosy. Dziś ich nie myłam, dałam im trochę spokoju. One jeszcze się będą, wiecie, wypłukiwać mi na bieżąco, ale dzisiaj tak ładnie jeszcze wyglądają, że je zostawiłam w spokoju. Rano, jak widzicie, widzieliście, byłam u Kasi na śniadaniu. No i tam chłopaki się ostro pobawili. Kasperek dzisiaj dłużej rano pospał, więc mogliśmy zostać dłużej. Teraz Kasper, no, rozbiera mi choineczkę, jakby nie było. <laughs> Jakby nie było, Kasperek rozbiera mi teraz choinkę, chowa się przed wami. I tak sobie stwierdziłam, że dostałam tak piękne, świąteczne, nowe poduszki z nowej kolekcji z mojego sklepu, że wiecie, no fajnie byłoby sobie znowu pozmieniać poduszki, mimo tego, że już wszystkie pozmieniałam w domu. Mam jeszcze dwie i chyba te dwie też sobie zmienię i po prostu jeszcze porozkładam w pokoju telewizyjnym, bo jeden fotel jedzie już niedługo z Markiem w góry. I kochani, dostaliśmy tak jakby, jakby to wam powiedzieć, nie pozwolenie, bo to jeszcze nie jest to, ale już jest jakby jeden krok dalej, żebyśmy mogli być w naszym domku na święta, bo panowie elektrycy wszystko pokończyli i przyszła inspekcja. I ta inspekcja zatwierdziła, że wszystko z naszą elektryką w naszym domu jest w porządku, wszystko jest dobrze zrobione, według kodów, według pozwoleń, jakie są e, prawnie w North Carolinie. Więc super, e, jeden krok milowy, można powiedzieć, że za nami. E, no i teraz czekamy na specjalne liczniki, które zakłada miasto, żeby już ten prąd sobie, wiecie, mógł tam hulać. E, bo ogólnie prąd już jest dawno doprowadzony do domu, no ale I jeszcze właśnie to nas czeka. E, I co jeszcze? E, I później właśnie Marek jedzie teraz na dniach. E, bierze najwięcej rzeczy, bo bierze między innymi piekarnik z kuchenką, który e, właśnie niestety nie przyszedł. I słuchajcie, by dopiero był pod koniec stycznia, więc z Markiem szybko w tym samym sklepie szukaliśmy piekarnika i się udało, mieli i nawet mi się bardziej podoba niż ten, co zamówiliśmy wcześniej, więc super, że dało się to tak, wiecie, podmienić, wymienić i już on jest. E, jak widzieliście, ja też wczoraj zakupiłam krzesła, e, więc też się Marek zabierze, jeszcze zabierze hokery do kuchni, lampki, e, tutaj taki stoliczek e, i też ma zabrać jeden fotel, który Wam później pokażę. A fotel od Kaspra pójdzie na dół, bo on już teraz nie jest tam potrzebny, ja już wiecie, nie karmię dawno, tylko stał, bo nie było miejsca gdzie i jak i wszystko Wam powiem. No, ale teraz sobie zmienimy poduszki. A co? Pokażę Wam je w pełnej okazałości jeszcze raz. Mam też takie przepiękne, jak zobaczcie, z napisikiem. Te są akurat, ta jest akurat dla Kacpra. Tu mam z taką piękną choiną i też się zastanawiam, które sobie zabrać w góry, a które zmienić sobie tutaj. Ale stwierdziłam, że te kraty na pewno pójdą na tą czerwoną kanapę, bo będą idealnie pasować. Ale muszę sobie, wiecie, otworzyć wszystkie i zobaczyć, które po prostu jadą w góry, a które tutaj u nas zostają. A jeszcze do tego, zobaczcie, mam takie piękne nasze krzesła. Zresztą te krzesła są z Ikei i one są naprawdę świetne. Naprawdę są fajne. Półka jeszcze nie jest niezłożona, nie, nie, nie. <laughs> Ale dobra. I też bym chciała zrobić sobie ładne zdjęcie na tle tego właśnie fotela i tych poduszek, bo fajnie by to wszystko wyglądało. No nic, no dobra, to zabieram się za zmienianie.
It's a wonder the spell I'm under because of the chill in the air. Snow is falling and folks are calling to
Jak już ładnie wygląda <laughs> z nowymi poduszkami, tymi zielonymi. Jak widzicie, te z Mikołajami, z pick-upem, wszystkie ściągnęłam, bo chyba je wywiozę sobie w góry, tam będą dużo lepiej wyglądać. A tutaj właśnie tak bardzo elegancko. I jeszcze chciałabym dodać te dwie w kratę, które mam, w tą zieloną kratę. Ale mam, kurczę, za duże poduszki. Muszę kupić mniejsze wkłady po prostu. I wtedy będzie super to wyglądać. Jestem w sklepie, wyskoczyłam na szybko. Marek już wrócił z pracy i poszukuję jakiegoś, jakichś prezentów dla e, nauczycieli Wiktorii, no bo już niedługo Wiktoria ma, jest na finiszu i niedługo już ma ferie świąteczne. No i znalazłam, zobaczcie, takie, e, taki zestaw do robienia Gorącej czekolady. A tutaj mam zestaw dwunastu kaw świątecznych, ale za tą samą cenę, zobaczcie, jaki jest super pudełko na ciasteczka. Tak, i tam są w środku ciasteczka. Coś ślicznego. Nie wiem, czy coś, takie, w coś takiego nie uderzyć, bo to bardzo ładny taki drobiazg. No dobra, kochani, już wybrałam. Jedno pudło jest dla pani od angielskiego, drugie pudło jest dla pani od matematyki. To są takie dwie główne panie nauczycielki, które Wiktoria widzi no po prostu codziennie i najwięcej z nią spędzają, można powiedzieć, czasu. A tutaj takie drobiazgi dla mm, trenera, dla pani od plastyki, e, dla pana od komputerów e, i dla pani od e, takich e, zajęć społecznych, może tak, no więc wydaje mi się, że spoko. Tutaj takie są fajne te czekoladki, zobaczcie, też są takie fajne, świąteczne, więc takie drobiazgi, e, mam nadzieję, że się ucieszą. O, zobaczcie, udało mi się kupić takie jaśki, szesnastki rozmiar, <laughs> jakby co, do tych mniejszych pokrowcy, e, bo chcę sobie je właśnie e, założyć jeszcze, te dwa. E, te dwa czy jeden? Hmm. A może jeden? A te dwa sobie zabiorę w góry, tego łosia i tego jelenia. No jeszcze zobaczę. Dobra, najpierw, najpierw wezmę jedno i zobaczymy, jak to będzie się przedstawiać tam na kanale. No, zobaczcie, jak ładnie się przedstawiają teraz te nowe poduszki. No piknie to wygląda, naprawdę. I teraz nie wiem, czy dodawać jeszcze jedną taką wkratę, bo mogłabym jeszcze w sumie tak ładnie, wiecie, poukładać. O, na przykład w ten sposób, tylko że wtedy tą choinkę zasłonię. O, ale można by było tak. Wtedy tą tutaj i jeszcze na przykład jedną z tym łosiem. Chyba tak dam, bo mi się tak podoba. <laughs> I chyba tak zostanie. No pięknie wyglądają te poduszki, są naprawdę cudne. Jak cudne i te materiały też super. A tu Kacperek ba- tu Kacperek bawi się z Oreo, właśnie jej przynosi zabawki. Tutaj nam leży ten e, obraz wielki, który kupiliśmy w Ikei. E, nie wiem, czy wam mówiłam, że go kupiliśmy, czy nie, ale kupiliśmy go. Muszę tu powsuwać te krzesła. No. I tak to. Dobra, ja... E, a, jeszcze wam pokażę ten fotel, o którym wam mówiłam. Wybaczcie za bajzel, bo bawiliśmy się przed chwilą w bingo z synkiem. E, a tutaj kosz. <laughs> Wczoraj żeśmy wrzucali sobie do kosza, no a mój synek tam Ostro się czymś bawi nowym, chyba Ory jakąś zabawkę dorwał. O tym fotelu mówiłam. On, jak widzicie, jest brudny. Ja go ostatnio prałam i co? I mój syn już wylał na niego sok i w ogóle, więc e, ten fotel idzie w góry, bo on tutaj średnio pasuje. Zresztą on zawsze stał tam, a teraz tutaj nie ma miejsca, więc jak widzicie, on jest po prostu słabo tutaj, ma, słabe ma miejsce. Tutaj są, wiecie, drzwi tarasowe. Jakby ten podnóżek zasłania te drzwi tarasowe i to jest wszystko bez sensu. A tu stanie fotel, który stoi teraz u Kacpra w pokoju i już jest totalnie niepotrzebny, no bo tak jak wam wcześniej mówiłam, ja już nie karmię, więc on zostanie tutaj przyniesiony i on tutaj będzie sobie fajnie stał, on nie ma żadnego podnóżka, mniej miejsca zajmuje niż ten. A ten mamy w planach, żeby moja mama uszyła nam go łaciatego takiego, jakby z łaciatej takiej skóry krowy albo jakiegoś innego. Oczywiście żadna krowa nie ucierpi, bo znalazłam taki materiał, który imituje taką skórę, więc chciałabym taki fotel właśnie tam w górach. I tak, więc pewnie będę wysyłać te wszystkie kawałki mojej mamie, żeby jakby na nowo nam to uszyła. Ale to już chyba po świętach zrobimy, a na razie taki pojedzie, ja go sobie w górach na spokojnie wypiorę i będziemy mieli po prostu gdzie usiąść. Mam taką nadzieję, że, że nam się uda właśnie usiąść w porze świątecznej właśnie tam w górach, nawet na tym fotelu. Nie wiem, Wikuś, jak to się stało, że aż trzy okienka musisz otworzyć.
Jeden.
To jest co? Kosteczka. Ale Orea będzie miała dzisiaj frajdę. No dobra. Drugim jest co?
Christmas tree.
Choineczka czerwona. Dobra. I w ostatnim
Druga kosteczka.
<laughs> jest kosteczka. No dobra. No dobra, to ten. To daj Oruś teraz.
Orosza!
Jakieś sztuczki. Wow, pięknie, Ory. Poczekaj, niech zje. I teraz weź jej powiedz, żeby usiadło.
Wait, let me put this one up. Sit! High five.
Dobrze. A teraz ja ci pokażę jedną tą sztuczkę, dobra? Mogę? Orio, na spokojnie, na spokojnie, bo się tam leci. Usiądź ładnie. Delikatnie. Delicate. No a, a. A, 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 a.
Oreo, nie.
Poczekaj, zostaw, zostaw. Nie, delikatniej. Delikatnie. O tak, dobrze. Super jesteś, psina. No, dobra. No, Wika, zbliżamy się ku końcowi. Który numerek?
Tutaj?
No, osiemnaście.
Eighteen. Ooh, Pokemon.
Myślisz, że to będzie Pokémon?
Yeah, because like the big ones always have Pokemon. The small ones have like
To chyba już do końca są Pokémony, co? Bo tak nie widać, żeby ten był jak coś małego.
Yeah.
No, no.
Yeah, it's Jigglypuff!
Lubisz ją?
Yeah.
Pokaż. Ale fajna.
It's a sphere Pokemon.
<laughs> No już niezłą gromadkę masz, co?
Yeah.
<laughs> Kacperek się cieszy. Tu otwieramy. Zobacz, nawet duże okienko. No, mocno. Opaj. Co w tym okienku jest? Co to?
Oh, oh, it's a boat!
O, łódeczka. Zobacz, jaka łódeczka będzie, widzisz? Otworzyć? No dobra. No ciekawa jestem, co znajduje się w osiemnastce. O, tutaj jest osiemnastka. Co tu mamy? Coś mięciutkiego. O, nie wierzę. Zobaczcie. E, primer pod makijaż nawilżający ze Sleeka. Ranek, ja już dawno nic nie miałam ze Sleeka, a to kiedyś była taka popularna marka, pamiętacie? Spoko, zobaczymy. Chociaż ja nie używam żadnych, e, słuchajcie, pod, e, nie podkładów, tylko e, primerów, e, bo wszystko mnie zaraz zatyka, swędzi i w ogóle dramat. No ale może ten będzie inny, bo nawilżający.
It's a wonder the spell I'm under because of the chill in the air.